Dzień dobry, moi kochane. Ja dzisiaj z takim tematem, który trochę się wiąże z jesienią, z zadumą, ze świętami, które się zbliżają, a mianowicie takim, że czas nie leczy ran. I to jest jedno z największych kłamstw i destrukcyjnych przekonań, które nam wpojono czy wmówiono. I na pewno znacie takie osoby. Może same nimi nie jesteście. Osoby, które latami mają w sobie poczucie winy, poczucie krzywdy, poczucie straty po tym, jak zostały porzucone, zdradzone, zostawione, albo molestowane, albo mobbingowane w pracy, czyli jakiekolwiek trudne wydarzenie miało miejsce, czy w niedalekiej przeszłości, czy 20 lat temu, a może nawet 50 lat temu, w dzieciństwie. Jeżeli to stwierdzenie byłoby prawdziwe, no to po kilku latach wszyscy bylibyśmy zdrowi, nie pamiętalibyśmy tego, co nas zabolało, tego, co nas zraniło. I kłopot polega na tym, że owszem, czas być może jest czynnikiem wspierającym, natomiast bez włożonej naszej uwagi, bez pewnej pracy czy wysiłku, to się samo nie wydarzy. Ja często stosuję takie porównanie, że to jest tak jak z raną. Jeżeli mamy ropiejącą ranę, która się sączy, która nas boli, przy każdym dotyku to miejsce nas boli, a tylko zostało po prostu przyklejone, zalepione plasterkiem, to rana sama z siebie się nie wygoi, ta ropa nie zniknie. I trzeba ten plasterek zedrzeć, trzeba ranę oczyścić, przez jakiś czas ją pielęgnować i ona potem staje się blizną. Ja mam takie blizny po swoim bardzo ciężkim wypadku i te blizny, one już są tylko, ale już nie bolą przy dotyku. Natomiast rana po prostu nas boli. Przy każdym dotknięciu, przy nieopatrznym słowie, przy zobaczeniu jakiegoś zdjęcia. Jeżeli cokolwiek się zdarza, co wspomnienie przywołuje, to rana nas boli nadal. Blizna już nie. Blizna jest taką blizną wojowniczki, czyli przypomina mi o różnych trudnych wydarzeniach w moim życiu, ale jest już źródłem mojej siły, a nie żalem, krzywdą i tak dalej. Więc jeżeli masz w swoim otoczeniu takie osoby, albo sama gdzieś coś takiego masz, co trzyma cię ciągle w przeszłości, czyli wspomnienia, trudnych wydarzeń, traumy, czy tego, że w dzieciństwie być może byłaś w pewien sposób porzucona, bo nikt nie zajmował się twoimi emocjami, nikt nie zajmował się twoimi problemami, może dziecięcymi, ale dla dziecka ważnymi. Może byłaś niewidzialną dziewczynką, albo byłaś w domu alkoholowym, gdzie nauczyłaś się kontrolować, gdzie nauczyłaś się zajmować wszystkim, twoja czujność była wiecznie skierowana na zewnątrz i robisz to tak naprawdę do dziś. To chcę ci powiedzieć, że można to zmienić. Można to zmienić, wkładając w to pewien wysiłek i zdając sobie sprawę, jakie etapy żałoba, i mam tu na myśli żałobę po każdym trudnym wydarzeniu. Żałoba nie dotyczy tylko śmierci bliskiej osoby. Natomiast żałoba jest czasem przejścia od starego do nowego, czyli jest takim czasem, kiedy uczymy się radzić ze stratą, radzić sobie ze stratą, układamy tę przeszłość, rozumiemy, że pewne rzeczy się skończyły, że nie wrócą i przygotowujemy się do nowego etapu. Więc to jest taki czas pomiędzy. Żałoba jest czasem pomiędzy starym a nowym. I nieważne, czego to dotyczy. To może dotyczyć wielkich rzeczy, typu właśnie strata bliskiej osoby, śmierć bliskiej osoby, czy też porzucenie, ale może dotyczyć też mniejszych. Mój przyjaciel wyjechał, straciłam przyjaciela, albo zmieniam miejsce zamieszkania. I warto dać sobie ten czas, nie popędzać się, dać sobie ten czas, żeby to się wszystko w nas ułożyło. Natomiast problem jest taki, że my sobie tego czasu nie dajemy. W ogóle słowo żałoba zostało wręcz wyparte ze społeczeństwa, bo zobaczcie, kiedyś żałoba na przykład po stracie bliskiej osoby, która zmarła, trwała rok. Nie bez powodu, tylko dlatego, żeby przejść bez tej osoby przez wszystkie pory roku, przez wszystkie święta. Miało to swoje uzasadnienie. Miało też oczywiście uzasadnienie to, że osoby chodziły ubrane na czarno, bo wtedy otoczenie wiedziało, że te osoby wymagają szczególnego traktowania. A dzisiaj mija miesiąc, dwa po trudnym wydarzeniu i wszyscy wokół mówią, no weź się w garść, no jak długo będziesz rozpaczać, jak długo będziesz płakać. I niestety dotyczy to nawet najbardziej, najtrudniejszych doświadczeń, czyli straty bliskiej osoby, śmierci mamy, śmierci dziecka. I kobiety, które do mnie przychodzą, słyszą takie słowa. Weź się już w garść. Dlaczego? Dlatego, że nasze otoczenie, ludzie wokół nas nie umieją sobie radzić z emocjami.
Ani swoimi, ani cudzymi. W związku z tym będą nas popędzać, żebyś no weź się w garść, bo tak naprawdę ja nie wiem, co zrobić z twoim smutkiem. Nie wiem, co zrobić z twoją rozpaczą. I kłopot polega na tym, że jeżeli my nie przeżyjemy tej straty, nie pozwolimy sobie na ten czas właśnie przejścia, to ta strata, ta żałoba, te emocje zawsze nas dopadną. Zawsze. I wiem, o czym mówię, bo sama mam za sobą najtrudniejsze doświadczenia. Można o nich poczytać chociażby na mojej stronie. I byłam stłumiona lekami uspokajającymi i moją żałobę przeszłam po wielu, wielu latach. I dopiero wtedy mogłam zacząć budować nowe życie w szczęściu, w radości. Wcześniej nie wiedziałam, co się dzieje. Nie miałam siły wstać rano z łóżka, nie umiałam się cieszyć. Mówiłam, nie no, wszystko u mnie dobrze, tak, u mnie dobrze, ale właściwie to takie było życie na pół gwizdka. I to robi z nami nieprzeżyta żałoba, nieprzeżyta strata. I przez całe lata, bo moja praca z ludźmi zaczęła się od pracy ze stratą i wypracowałam moją autorską metodę, która tak naprawdę zamyka się w trzech głównych krokach. I pierwszy krok to jest przeżywanie straty, pozwolenie sobie na wszystkie najtrudniejsze emocje, na złość, na smutek, na rozpacz, na krzyk, na płacz, tyle, ile potrzebujemy. I im mniej będziemy to hamować, tym szybciej ten czas się skończy. I potrzebujemy wtedy wokół siebie ludzi, którzy nie będą nas pouczać, nie będą nam radzić, nie będą nam mówić, daj sobie spokój, to był po prostu drań, był w ogóle co ty sobie nim dupę zawracasz. Tylko po prostu będą. Wysłuchają po raz setny tej samej opowieści, przytulą, zrobią herbatę i będą mało mówić. Po prostu przy nas będą. Nie będą mówić właśnie weź się w garść, o tu kicia moja do mnie idzie. Chodź, chodź bubusie. Tylko będą przyjmować, będą przy nas i będą w takiej akceptacji wszystkich naszych emocji. To jest bardzo, bardzo ważne. Drugi etap jest mega istotny, którego my w ogóle nie doceniamy. Ten drugi etap to jest podjęcie decyzji. Ja sama był taki moment, że znalazłam się na rozdrożu i poczułam, że albo moja strata mnie Zniszczy, pociągnie w stronę śmierci, w stronę destrukcji, w stronę nieżycia, albo decyduję, że idę do nowego, że idę do mojego życia, że będę żyła szczęśliwie dla pamięci osoby, której już nie ma. I przyrzekłam to sobie. I od tego dnia decyzji, którą podjęłam, mówiąc, idę w stronę życia, zrobię wszystko, żeby być szczęśliwą, zaczęła się moja zmiana. Oczywiście nie wydarzyła się tak, nie wydarzyła się z dnia na dzień, ale moja decyzja wspierała mnie w tych wszystkich małych krokach do tego, żeby żyć szczęśliwie i radośnie, żeby pozwolić sobie na bycie szczęśliwą po najtrudniejszych doświadczeniach. Bo to jest też kwestia pozwolenia sobie. My sobie często nie pozwalamy, bo uważamy, że jest to pewnego rodzaju działanie przeciwko osobie, która na przykład odeszła, która zmarła. Albo robimy jeszcze coś innego. Rzucamy się w wir, facet mnie rzucił, ja mu teraz pokażę. Także codziennie imprezuję na mieście, codziennie z nowym facetem. Tak czy inaczej to jest ucieczka od siebie. Jeżeli uciekasz od siebie, od swojego bólu, smutku, żalu, nie zostawisz tego. Więc im bardziej pozwolisz sobie właśnie w tym pierwszym etapie na te wszystkie trudne emocje, tym szybciej dojdziesz do momentu decyzji. A potem, po momencie decyzji, trzeci etap to jest budowanie po nowemu. To jest przyjrzenie się, co z tamtego życia starego już nie działa, co mnie nie wspiera. Może zostałam zdradzona, a wcześniej sama siebie zdradziłam. Może nie byłam dla siebie ważna, może nie mówiłam, że coś mi się nie podoba. Może byłam potulna, cichutka i na wszystko się zgadzałam. I zdradziłam tak naprawdę siebie wcześniej. Może porzuciłam siebie wcześniej, niż zostałam porzucona. I wtedy decydujemy, co z tej przeszłości bierzemy, co nas wspiera, co jest pięknym wspomnieniem, a co jest tym, co już nas nie wspiera, co czas pożegnać. O, Rysiaczek tu przebiegł. Chodź, Rysiu, się pokaż. Koty mnie rozpraszają. Tak, czyli decydujemy, jak chcemy zbudować już to nowe. To jest bardzo ważny etap odbudowy, którego też nie można przeoczyć, nie można po macoszemu potraktować, tylko już szybciutko, no dobra, to już pozamiatane, ja już tutaj zaczynam nowe. Nie, bo pewne rzeczy, jeżeli miałyśmy za sobą toksyczny związek i jakby nie przepracujemy tego wszystkiego, co nas w tym toksycznym związku trzymało, no to lekcja się powtórzy. Nieodrobione lekcje dziewczyny zawsze wracają.
Przychodzi podobnie toksyczny partner albo taki, dla którego jesteśmy na drugim miejscu. Nieważne, czy to jest inna kobieta, czy to jest praca, czy to jest alkohol. Nieodrobione lekcje wracają. Podobnie, jeżeli przepracowujemy z kolei swoje trudne doświadczenia z dzieciństwa, to jeżeli nie zobaczymy, że ciągle na przykład działamy na tej starej strategii przetrwania, którą jest na przykład bycie niewidzialną albo bycie kontrolującą wszystko wokół, również życie nam pokaże, że ta lekcja jest nieodrobiona. Tak? Często jest tak, że niesiemy ze sobą na przykład program odrzucenia z dzieciństwa i każda kolejna relacja, czy z mężczyzną, czy nawet z przyjaciółką, będzie nam pokazywać i włączać ten guziczek odrzucenia. Jeżeli się z nią nie rozprawimy, nie zobaczymy, nie poczujemy, nie opłaczemy tej dziewczynki, która czuła się tam kiedyś odrzucona i dalej dochodzi w nas do głosu, kiedy facet nie zadzwoni, a my po prostu jesteśmy roztrzęsione. Czyli popatrzcie, niezależnie co to jest, niezależnie co chcemy pożegnać, czy to są programy z dzieciństwa, czy to są trudne doświadczenia już z dorosłego życia, te etapy są bardzo podobne. Spotkanie się z trudnymi emocjami, spotkanie się ze zranioną dziewczynką wewnętrzną, pozwolenie się jej wypłakać, utulenie jej, powiedzenie: ja jestem przy tobie, wszystkie twoje emocje są ok. Moment decyzji i odbudowy. I w tym momencie chcę cię serdecznie zaprosić do takiego mojego najbardziej transformującego warsztatu, który odbędzie się w listopadzie. I od tego zaczęła się moja droga trenerska. To był pierwszy warsztat, który ja prowadziłam z kobietami, nie tylko, bo wtedy też mężczyźni byli, był tata po stracie syna. Mega głęboki, transformujący warsztat, po którym dostałam przepiękne słowa, że mogę lekko żyć, że zrozumiałem, że to, że będę żył szczęśliwie, nie jest odejściem od pamięci o moim dziecku, że mogę wziąć piękne wspomnienia i iść dalej. Otrzymałam piękne słowa od kobiety, która przez ileś lat nie mogła się pogodzić ze śmiercią mamy, która ileś lat na raka umierała. Powiedziała mi: dziękuję ci, że przywróciłaś mi piękne wspomnienia o mamie, że już nie jestem zawieszona na tym, jak ona cierpiała i odchodziła, tylko przywróciłaś mi piękne wspomnienia o mamie, kiedy mama się śmiała, kiedy robiłyśmy fajne rzeczy, wyciągnęłam jej zdjęcia i ona jest teraz ze mną. To są takie procesy, dziewczyny. Więc jeżeli czujesz, że w jakiś sposób przeszłość cię trzyma, Wpływa na dziś, choć może ci się wydawać, że nie wpływa, ale gdzieś cię coś trzyma, bo tam jest utknięta energia, tam jest zakleszczona, zablokowana energia, którą jeśli ją odzyskasz, użyjesz jej do swojego nowego, dobrego życia, poczujesz większą lekkość, radość, przestaniesz dźwigać ciężary. I do tego procesu chcę Cię zaprosić. Jeżeli tutaj popatrzysz pod tym filmem, może znajdziesz jakiś kod zniżkowy dla siebie na te warsztaty. I już jest piękna grupa kilkudziesięciu kobiet zapisana, więc jeżeli czujesz, że coś Cię jeszcze ciąży, poczucie winy, poczucie niezgody, złość, smutek, rozczarowanie, poczucie bycia gorszą czy odrzuconą, nie zostawiaj tego. Nie warto tak żyć. Po prostu nie warto tak latami żyć. Serdecznie Cię zapraszam na ten piękny proces. Warsztaty nazywają się Zostaw stare, zbuduj nowe i są właśnie o budowaniu tego nowego życia i zostawianiu tego, co trudne, tego, co nas nie wspiera, nie karmi, a zabieranie siły, czyli zamienianie krzywdy na siłę i moc. Czekam na Ciebie.